Warszawa, deszczowy wieczór października. Restauracja pełna ludzi. Staruszka siedzi sama przy stoliku w rogu, gdy nagle chwyta nadgarstek młodej kelnerki. Jej palce drżą, oczy napełniają się łzami. Patrzy na małe brązowe znamię w kształcie półksiężyca. Dokładnie takie samo, jakie miała jej wnuczka, zaginiona dwadzieścia lat temu. Kelnerka cofa się przerażona. Babcia szepcze tylko jedno zdanie. Poznałabym cię nawet po śmierci. Cała restauracja zamiera. Warszawa nigdy nie spała. Nawet teraz, gdy deszcz bębnił w okna małej restauracji na Pradze, miasto tętniło własnym, nieustannym rytmem. Tramwaje skrzypiały na zakrętach, ich metaliczne skowyczenie przecinało szum ulicy. Samochody przecinały kałuże, rozpryskując brudną wodę na krawężniki. Ludzie pędzili ukryci pod parasolami, jakby unikali czegoś więcej niż tylko wilgoci, jakby uciekali przed własnymi myślami, przed ciszą, przed tym, co czeka w domu. Była piątkowa, szara godzina siódma wieczorem. Czas, gdy miasto oddychało zmęczeniem tygodnia i desperacką nadzieją na weekendowy odpoczynek. Niebo było ołowiane, ciężkie od wilgoci. Latarnie odbijały się w mokrym asfalcie jak pomarańczowe duchy. Z oddali dochodził dźwięk syren, śmiech grupki młodych ludzi wylewających się z pobliskiego baru, szczekanie psa gdzieś w podwórku. Wewnątrz restauracji pod lipą było ciepło i głośno. Zaparowane szyby skrywały wnętrze przed światem zewnętrznym jak kurtyna oddzielająca scenę od widowni. Przy stolikach siedzieli studenci pochyleni nad laptopami, starsze pary jedzące w milczeniu, samotni mężczyźni wpatrujący się w ekrany telefonów, jakby tam szukali kogoś, kto nigdy nie odpisał. Pachniało barszczem, pierniczkami, parującymi ziemniakami i drewnem z pieca w rogu sali. Kelnerki krążyły między stolikami z tacami, ich kroki rytmiczne, mechaniczne, znużone. Muzyka grała cicho z głośników, stare polskie piosenki, które nikt już nie słuchał, ale wszystkim wydawały się znajome. No jeszcze się tam żagiel bieli, płynęło z sufitu, nostalgiczne i smutne. Irena Kowalska siedziała przy stoliku pod ścianą, tam gdzie zawsze. Stolik numer dwanaście. Zawsze ten sam. Miała osiemdziesiąt dwa lata i każdy z nich był wyryty na jej twarzy jak mapa bólu. Zmarszczki tworzyły głębokie bruzdy wokół oczu i ust, jakby wyryte przez lata płaczu, których nikt nie widział. Jej dłonie spoczywały na białym obrusie, pokryte plamami starości i bliznami po życiu, które nigdy nie było łagodne. Palce wciąż drżały, nie z powodu choroby, ale z powodu czegoś głębszego, bardziej upartego, z powodu pamięci, która nie chciała odejść. Włosy miała siwe, związane w ciasny kok, nie z elegancji, ale z przyzwyczajenia. Oczy szare, zmęczone, ale wciąż czujne, wciąż szukające, zawsze szukające. Na sobie miała stary granatowy płaszcz, który pamiętał lepsze czasy. Pod spodem wełnianą sukienkę w drobne kwiaty, wypłowiałą od prania.
Na szyi cieniutki łańcuszek ze złotym medalionem, który nigdy nie otwierała przy ludziach. Przychodziła tu co piątek, od dwudziestu lat, zawsze sama, zawsze ten sam stolik, zawsze rosół i kompot z wiśni. Kelnerki znały ją z widzenia, ale nikt nie pytał, dlaczego tyle lat przychodziła sama, dlaczego nigdy nie uśmiechała się, dlaczego czasami wpatrywała się w pusty talerz, jak w studnię bez dna. Nikt nie pytał, bo ludzie w takich miejscach nauczyli się nie pytać. Każdy miał swoje duchy. Każdy niósł coś, czego nie dało się odłożyć. Irena patrzyła na deszcz za oknem. Krople spływały po szybie jak łzy, które dawno przestały płynąć z jej oczu. Była pusta, od lat pusta. Żyła, bo trzeba było żyć. Oddychała, bo ciało jeszcze pamiętało jak. Ale życie, prawdziwe życie, skończyło się dwadzieścia lat temu na placu zabaw w parku Skaryszewskim. Tego wieczoru za barem stała nowa dziewczyna. Irena zauważyła ją od razu. Nie dlatego, że była piękna, choć była, ale dlatego, że coś w jej ruchach przypominało coś zapomnianego, coś pogrzebanego głęboko. Wysoka, szczupła, z jasnymi włosami związanymi w niedbały kucyk. Miała może dwadzieścia pięć lat, może mniej, może więcej. Trudno było powiedzieć, jej twarz nosiła ten dziwny wyraz ludzi, którzy dorośli zbyt szybko. Poruszała się szybko, sprawnie, jakby pracowała tu od lat, choć to był jej pierwszy tydzień. Nazywała się Kasia. Nikt nie znał jej nazwiska, nikt nie pytał. Nosiła czarny fartuch, białą koszulkę i sprane dżinsy. Włosy opadały jej na twarz, gdy pochylała się nad stolikami. Mówiła mało, uśmiechała się rzadko, ale robiła swoją pracę dobrze. Szybko, cicho, niemal niewidocznie. Irena obserwowała ją ukradkiem. Nie wiedziała dlaczego. Może dlatego, że była młoda, może dlatego, że jej włosy miały ten sam odcień jasnego blond, co... Nie, nie wolno było myśleć o tym. Kelnerka podeszła do jej stolika z notesem w dłoni. Uśmiechnęła się uprzejmie, ale bez ciepła, zawodowo. Dobry wieczór, co dla pani? Irena uniosła wzrok i zamarła. Te oczy, szare, dokładnie takie same. Nie, to niemożliwe. Tysiące ludzi ma szare oczy. Rosół, powiedziała cicho, i kompot z wiśni. Kasia zapisała, skinęła głową i ruszyła w stronę kuchni. Ale coś w jej spojrzeniu, coś ulotnego, niemal niedostrzegalnego, sprawiło, że Irena nie mogła oderwać wzroku. Sposób, w jaki odgarniała włosy z czoła. Gest delikatny, nieświadomy, znany. Sposób, w jaki stawiała kroki. Lekko, niemal bezszelestnie, jakby chodziła na paluszkach. Serce Ireny uderzyło mocniej, niepokój, jakby coś w powietrzu pękło. Zamknęła oczy. To tylko zmęczenie, to tylko starość. Mózg, który widzi rzeczy tam, gdzie ich nie ma. Od dwudziestu lat widziała swoją wnuczkę wszędzie, w parku, w tramwaju, w twarzach obcych dzieci. Za każdym razem był to fałszywy alarm. Za każdym razem ból wracał jeszcze silniejszy.
Ale tym razem, tym razem coś było inaczej. Gdy Kasia wróciła z talerzem, Irena obserwowała ją jak drapieżnik. Każdy ruch, każdy gest, każdy oddech. Dziewczyna postawiła rosół na stole, uważnie, by nie rozlać. Parował delikatnie, wypełniając przestrzeń między nimi zapachem koperku i marchewki. Kasia pochyliła się, by sprawdzić, czy wszystko w porządku. I wtedy Irena to zobaczyła. Na wewnętrznej stronie lewego nadgarstka Kasi, tuż nad pulsem, tam gdzie skóra była najbardziej delikatna, małe, brązowe znamię w kształcie półksiężyca. Świat przestał istnieć. Czas zamarł. Dźwięki restauracji zniknęły. Zostało tylko to znamię, ten przeklęty, błogosławiony księżyc. Irena nie myślała. Jej ręka wystrzeliła jak sprężyna i chwyciła nadgarstek dziewczyny. Mocno, desperacko. Palce zacisnęły się na chudej ręce jak stalowe kajdanki. Kasia krzyknęła, odstawiła talerz z hukiem, próbowała się wyrwać, ale Irena trzymała z siłą, której nikt by od niej nie oczekiwał. Z siłą matki, która właśnie znalazła zgubione dziecko. Co pani robi? No proszę puścić. Ale Irena nie słyszała. Patrzyła na to znamię, na ten cholerny, bolesny, cudowny księżyc, który palił jej oczy jak wspomnienie nie do zniesienia. Przybliżyła twarz Kasi do swojej, wpatrując się w skórę, jakby mogła tam odczytać prawdę. To było ono, dokładnie takie samo, ten sam kształt, ta sama wielkość, to samo miejsce. To znamię, wyszeptała łamiącym się głosem. Jest rodzinne. Cała restauracja zamarła. Rozmowy ucichły. Ludzie odwrócili głowy. Ktoś wstał z krzesłem. Kelner za barem położył ręce na barze, gotów interweniować. Muzyka grała dalej, ale już nikt jej nie słyszał. Kasia wyrwała rękę gwałtownym szarpnięciem i cofnęła się, dysząc ciężko. Oczy miała szeroko otwarte, pełne strachu i zaskoczenia. Ręka jej drżała. Pani zwariowała? Moja wnuczka, powiedziała Irena, a łzy spływały po jej policzkach jak deszcz po szybie. Miała dokładnie takie samo. Dokładnie. Takie samo. Jej głos pękł na ostatnim słowie. Cała restauracja wpatrywała się teraz w tę scenę. Staruszka płacząca przy stoliku, młoda kelnerka cofająca się jak przestraszone zwierzę. Cisza była ogłuszająca. Kasia popatrzyła na nią przez długą chwilę. W jej oczach błysnął strach, potem coś innego. Dezorientacja, niedowierzanie, może odległy cień czegoś niemal zapomnianego. Potem odwróciła się i uciekła do zaplecza, prawie biegnąc, nie oglądając się za siebie. A Irena została sama, z drżącymi dłońmi i otwartą raną, która nigdy się nie zagoiła. Ludzie zaczęli wracać do swoich rozmów. Kelner podszedł, zapytał, czy wszystko w porządku. Irena skinęła głową, nie patrząc na niego. Siedziała w ciszy. Rosół stygł przed nią, nietknięty. Nie czuła smaku, nie czuła głodu, czuła tylko jedno, niemożliwe.
Ale co jeśli... Kasia zamknęła się w małej toalecie dla personelu i oparła o zimne kafelki. Oddychała szybko, płytko. Ręce jej drżały. Spojrzała na swoje nadgarstek. Na to małe brązowe znamię, które miała od urodzenia. Zawsze je miała, zawsze było tam, ale nikt nigdy na nie nie reagował w ten sposób. Nikt nie chwytał jej jak tonący deski ratunkowej. Nikt nie patrzył na nią z taką boleścią. Zamknęła oczy. W jej głowie kotłowały się myśli, których nie chciała nazywać. Wspomnienia, które nie miały sensu. Luki w jej życiu, które nigdy nie zostały wypełnione. Nie pamiętała swojego dzieciństwa, przynajmniej nie do końca. Wiedziała tylko tyle, że dorastała w rodzinie zastępczej na peryferiach Warszawy. Nikt jej nie bił, nie krzyczał, ale też nikt jej nie kochał. Była tam, to wszystko. Kilka miesięcy temu zaczęła szukać odpowiedzi. Przeszukiwała archiwa, rejestry, stare dokumenty. Bez rezultatu. Jej papier urodzenia był nieczytelny. Nazwisko zmienione, historia zamazana. A teraz ta staruszka. Kasia otworzyła oczy i wpatrzyła się w swoje odbicie w brudnym lustrze. Kim ona była, naprawdę? Irena siedziała nieruchomo przez kolejne pół godziny. Rosół stygł na talerzu. Ludzie przestali na nią patrzeć. Życie restauracji wróciło do rytmu, ale dla niej nic nie wróciło. W głowie wracała do tamtego dnia, do najgorszego dnia swojego życia. Dwadzieścia lat temu. Plac zabaw w parku Skaryszewskim. Słoneczne popołudnie. Jej wnuczka, mała Zuzia, zaledwie trzylatka, bawiła się w piaskownicy. Irena siedziała na ławce, zaledwie kilka metrów dalej. Rozmawiała z sąsiadką przez pięć minut, może dziesięć. I nagle Zuzia zniknęła. Krzyki, panika, policja, psy tropiące. Poszukiwania trwały tygodniami, miesiącami, latami. Nic, ani śladu. Dziecko rozpłynęło się w powietrzu. Rodzice Zusi, córka Ireny i jej zięć nie przetrwali tego. Rozwód, uzależnienia, samobójcza cisza. Oboje nie żyli. Irena została. Z winą, która zjadała ją od środka. Z znamieniem na sercu, którego nikt nie widział. A teraz zobaczyła je na nadgarstku obcej dziewczyny. Nie mogła oddychać. Gdy Kasia w końcu wyszła z toalety, Irena już nie było. Stolik był pusty, rosół nietknięty. Na talerzu leżał złożony kawałek papieru. Kasia wzięła go drżącą ręką i rozłożyła. Tam, kredowym pismem staruszki było napisane: jeśli chcesz znać prawdę, przyjdź jutro. Adres na odwrocie. Musisz to zobaczyć. Proszę. I adres. Ulica Ząbkowska czterdzieści siedem, Praga. Kasia zacisnęła kartkę w dłoni. Część niej krzyczała, żeby wyrzucić ten papier i nigdy już o tym nie myśleć. Ale inna część, ta, która całe życie szukała odpowiedzi, już wiedziała, że tam pójdzie. Ząbkowska czterdzieści siedem była starą kamienicą z czerwonej cegły, otoczoną dzikim bluszczem i starymi klonami. Klatka schodowa pachniała wilgocią i czasem.
Drewniane schody skrzypiały pod stopami Kasi, jakby odliczały jej wahanie. Trzecie piętro. Drzwi na końcu korytarza. Zapukała raz. Cicho. Jakby chciała dać sobie możliwość ucieczki. Drzwi otworzyły się natychmiast. Irena stała w progu w starym swetrze i spódnicy do kostek. Wyglądała na jeszcze starszą niż wczoraj, albo bardziej złamaną. Wiedziałam, że przyjdziesz, powiedziała cicho. Kasia nie odpowiedziała. Weszła. Mieszkanie było małe, ale czyste. Stare meble, ręcznie haftowane serwetki, zdjęcia wszędzie. Na ścianach, na półkach, na parapetach, czarno-białe, wyblakłe, pełne twarzy, które dawno przestały oddychać. Ale jedno zdjęcie przykuwało wzrok. Wisiało w ramce na honorowym miejscu, tuż nad komodą. Mała dziewczynka, może trzyletnia, jasnowłosa, z uśmiechem tak czystym, że bolał. Kasia podeszła bliżej. Serce biło jej jak młot. To ona, powiedziała Irena, stając obok. Moja wnuczka, Zuzanna. Kasia patrzyła na zdjęcie jak zahipnotyzowana. Coś w tej twarzy. Zaginęła dwadzieścia lat temu, miała trzy lata. Głos Ireny drżał. Nigdy jej nie znaleźli, nigdy. Ale to znamię, przerwała, walcząc z łzami. To znamię było nasze. Jej matka je miała, ja też. W naszej rodzinie przechodzi z pokolenia na pokolenie. Kasia nie mogła oderwać wzroku od zdjęcia. Jasnowłosa, szare oczy, drobna. I to znamię. Irena położyła drżącą dłoń na ramieniu Kasi. To ty, prawda? Moja Zuziu. Nie wiem, wyszeptała Kasia. Naprawdę nie wiem. Irena otworzyła szufladę i wyciągnęła plastikową teczkę wypełnioną dokumentami. Akta policyjne, zdjęcia z poszukiwań, artykuły z gazet. Wszystko. Zabrano cię z placu zabaw, zniknęłaś w sekundę, szukali cię całe miasto. Ale nic. Irena usiadła ciężko na krześle. Myślałam, że umarłaś. Myślałam, że zginęłaś w jakimś lesie, w zimnej ziemi. Przez dwadzieścia lat żyłam z tym. Kasia siedziała obok niej, drętwa. Mam niewyraźne wspomnienia. Coś jak sen. Duży park.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Kobieta z ciemnymi włosami, która wzięła mnie za rękę. Samochód. Irena uniosła głowę gwałtownie. Widziałaś ją? Tę kobietę? Nie pamiętam twarzy, tylko głos. Cichy. Mówiła, że zabiera mnie w bezpieczne miejsce. Cisza była ciężka jak ołów. Irena zakryła twarz dłońmi i zaczęła płakać. Bezgłośnie, całym ciałem. A Kasia siedziała obok, nie wiedząc, co czuje. Strach? Ulgę? Przerażenie? Czy to możliwe, że całe jej życie było kłamstwem? Test D N A został zrobiony w ciszy, w małej klinice na Mokotowie. Wystarczyła wymazówka z policzka.
Wyniki miały przyjść za pięć dni. Pięć dni, które ciągnęły się jak wieczność. Kasia nie mówiła nikomu w pracy o tym, co się dzieje. Funkcjonowała mechanicznie, uśmiechała się do klientów, zapisywała zamówienia, wynosiła talerze, ale w środku była pusta. Irena czekała w domu, nie jedząc, nie śpiąc, tylko patrząc w okno i wierząc w cud, którego bała się nazwać. Piątego dnia oboje siedziały w klinice na twardych plastikowych krzesłach. Kasia zaciskała dłonie. Irena modliła się po cichu. Lekarka weszła z brązową kopertą. Jej twarz była neutralna, profesjonalna. Wyniki są jednoznaczne, powiedziała spokojnie. Prawdopodobieństwo pokrewieństwa wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent. Pani Kasia jest biologiczną wnuczką pani Ireny. Świat się zatrzymał. Kasia usłyszała szum w uszach. Irena zaczęła płakać na głos bez wstydu, bez maski. Wstała, podeszła do dziewczyny i objęła ją z całych sił. Zuziu, moja Zuziu, wróciłaś. Kasia nie płakała, nie mogła, czuła tylko pustkę. Ogromną czarną dziurę tam, gdzie powinno być coś innego. Nie pamiętała tej kobiety. Nie pamiętała tego domu. Nie czuła, że należy. Ale wynik nie kłamał. Jej życie było kłamstwem, a prawda właśnie ją znalazła. Tego samego wieczoru Kasia siedziała w swoim małym, wynajmowanym pokoju na drugim końcu miasta. Trzymała w ręce wydruk z wynikami. Gapiła się na liczby, na nazwiska, na oficjalne pieczęcie. Potem wzięła telefon i wybrała numer. Numer, który miała zapisany od lat, ale nigdy nie używała. Halo? Odezwał się męski głos. Tato? Wyszeptała. Musimy porozmawiać. Spotkali się w kawiarni blisko dworca. Miejsce neutralne, pełne ludzi, gdzie krzyk byłby niemożliwy. Andrzej Nowak, jedyny ojciec, jakiego Kasia znała, siedział po drugiej stronie stolika. Miał sześćdziesiąt lat, twarz zmęczoną życiem i spojrzenie człowieka, który boi się pytań. Kasia położyła wynik na stole. Bez słowa. Andrzej spojrzał na papier, potem na nią i westchnął tak ciężko, jakby wypuszczał z siebie dwadzieścia lat tajemnicy. Skąd? Skąd to masz? Z kliniki. D N A nie kłamie. Głos Kasi był spokojny, ale w środku kipało. Nie jestem twoją córką, prawda? Andrzej zamknął oczy. Przez długą chwilę milczał. Nie, powiedział w końcu. Nie jesteś. Kasia zacisnęła zęby. Chociaż się tego spodziewała, usłyszenie tego na głos bolało jak uderzenie. Moja żona, zaczął Andrzej, patrząc w blat stolika, nie mogła mieć dzieci. Chciała. Rozpaczliwie. I ktoś, ktoś jej zaproponował rozwiązanie. Nieoficjalne, szybkie, bez zbędnych pytań. Ukradliście mnie, wyszeptała Kasia. Nie, podniósł głos, a potem natychmiast go obniżył. My nic nie wiedzieliśmy. Kobieta, która ci załatwiła adopcję, powiedziała, że jesteś sierotą, że twoi rodzice nie żyją, że potrzebujesz domu. My uwierzyliśmy. I nigdy nie sprawdziliście? Cisza. Bałem się, przyznał w końcu.
Bałem się, że jak zacznę szukać prawdy, to ją stracę. Moja żona zmarła pięć lat temu. Nigdy się nie dowiedziała. I cieszę się, bo to by ją zabiło. Kasia patrzyła na niego jak na obcego. A mnie nie obchodzi, że mnie zabiło? Andrzej wyciągnął rękę przez stół, ale Kasia cofnęła swoją. Przepraszam, powiedział łamiącym się głosem. Naprawdę, chciałem być dobrym ojcem, starałem się. Może nie było idealnie, ale starałem się. Nie wystarczyło, odpowiedziała cicho, bo ja nie byłam twoim dzieckiem. Byłam dzieckiem, które ktoś ukradł. I zabrał je babci, która płakała przez dwadzieścia lat. Wstała, Andrzej też. Kasia, proszę, mam na imię Zuzanna, powiedziała i wyszła. W drodze powrotnej płakała, pierwszy raz od tygodni. Płakała z wściekłości, z bólu, z poczucia zdrady. Jej życie było zbudowane na kłamstwie. Jej nazwisko było kłamstwem. Jej tożsamość była kłamstwem. Ale teraz znała prawdę. I prawda bolała bardziej niż cokolwiek innego. Minęło pół roku. Wiosna rozkwitła w Warszawie jak obietnica czegoś nowego. Kwitnące kasztany wypełniały powietrze słodkim zapachem, a brzozy trzepotały młodymi, jasnozielonymi liśćmi. Słońce świeciło łagodnie. Nie piekło jeszcze jak w lecie, tylko delikatnie dotykało skóry ciepłem, które przypominało, że życie wciąż jest możliwe. Był sobotni poranek, godzina dziesiąta. Irena siedziała na drewnianej ławce w parku Skaryszewskim. Tym samym parku, tym samym miejscu, gdzie dwadzieścia lat temu straciła wszystko, gdzie czas się zatrzymał, gdzie zaczęła się jej osobista przepaść. Przez lata omijała to miejsce. Nie mogła tutaj wrócić. Nie mogła patrzeć na ten plac zabaw, na te piaskownice, na te huśtawki, które wciąż kręciły się na wietrze, jakby nic się nigdy nie stało. Każda wizyta byłaby jak otwieranie rany na nowo. Ale teraz była tutaj, po raz pierwszy od tamtego dnia, bo nie była sama. Obok niej na tej samej ławce siedziała Kasia, albo Zuzanna. Ciągle nie była pewna, jak ma o sobie myśleć. Ciągle balansowała między tymi dwoma tożsamościami. Jedna zbudowana przez dwadzieścia lat kłamstwa, druga odkopana z gruzów zapomnienia. Miała na sobie jasną lnianą kurtkę i dżinsy, włosy spięte w luźny warkocz. Nie wyglądała jak dziewczyna, która codziennie nosi czarny fartuch kelnerki. Wyglądała jak ktoś, kto dopiero zaczyna oddychać. Terapia pomogła. Powoli. Bardzo powoli, ale pomogła. Pierwsze miesiące były najgorsze. Kasia, wtedy jeszcze nazywała się tylko Kasią, nie mogła spać. Budziła się w nocy zlana potem, z sercem walącym jak młotem, z krzykiem uwięzionym w gardle. Śniła o ciemnych samochodach, o obcych rękach, o twarzach bez twarzy. O rzeczach, których świadomie nie pamiętała, ale ciało pamiętało. Irena też nie spała.
Leżała w swoim małym mieszkaniu, patrząc w sufit i zadając sobie pytanie, czy ma prawo do tej dziewczyny. Czy ma prawo domagać się miłości, gdy minęło tyle lat? Czy ma prawo wtargnąć w jej życie jak huragan i wszystko zniszczyć w imię prawdy? Spotykały się raz w tygodniu. U terapeutki, potem w kawiarni, potem w parku. Malutkie kroki, ostrożne słowa. Nauczyły się rozmawiać, dzielić się milczeniem, odnajdywać wspólne gesty, które nie wymagały tłumaczenia. Irena nauczyła Kasię rodzinnych przepisów. Pokazała jej, jak robić pierogi z kapustą i grzybami, dokładnie tak, jak robiła to jej babka, matka Ireny, dawno temu w małej wiosce pod Lublinem. Kasia słuchała, robiła notatki, próbowała sama i pierwszy raz w życiu poczuła, że gotowanie to nie tylko mechaniczna czynność, ale więź z kimś, kto już nie żyje, ale wciąż istnieje w geście, w smaku, w zapachu. Kasia czytała Irenie wieczorami, gdy staruszka nie mogła zasnąć. Stare polskie wiersze, Leśmiana, Tuwima, Miłosza, słowa, które brzmiały jak modlitwy. Czasami Irena płakała w ciszy, czasami zasypiała ze spokojnym wyrazem twarzy. To nie była bajkowa odbudowa rodziny. Zbyt wiele zostało utracone, zbyt wiele lat minęło. Nie dało się cofnąć czasu, nie dało się odzyskać tego, co zniknęło. Pierwszych kroków, pierwszych słów, pierwszych dni szkoły, urodzin, świąt Bożego Narodzenia spędzonych osobno. Ale to był początek. Kruchy, bolesny, ale prawdziwy. Siedziały teraz obok siebie, patrząc na plac zabaw. Dzieci biegały, śmiały się, huśtały się, wspinały na drabinki. Rodzice siedzieli na ławkach, pili kawę z termosu, rozmawiali przez telefony. Świat był normalny, życie toczyło się dalej, obojętne na ich historię. Ciągle tutaj przychodzę w snach, powiedziała Kasia cicho, nie odrywając wzroku od placu zabaw. Tylko że w śnie jestem małą dziewczynką i bawię się w piaskownicy. A potem ktoś mnie woła i odchodzę. Irena zacisnęła dłonie na kolanach. Słuchała. I we śnie ja chcę odejść. Nie krzyczę, nie płaczę. Po prostu idę, jakby, jakby to było naturalne. To nie była twoja wina, wyszeptała Irena. Byłaś dzieckiem. Wiem, Kasia westchnęła. Ale ciągle czuję, że część mnie nie żyła przez dwadzieścia lat. Jakbym była tylko cieniem, a teraz nagle muszę być prawdziwa. I to jest przerażające. Irena odwróciła się do niej. Jej stara, pomarszczona dłoń powoli, bardzo ostrożnie spoczęła na dłoni Kasi. Nie musisz być nikim innym niż sobą. Nie musisz się zmieniać dla mnie. Nie musisz mnie kochać, bo jesteś moją wnuczką. Głos jej drżał. Po prostu, po prostu cieszę się, że żyjesz. To wystarczy. Kasia spojrzała na tę starą, krucha rękę spoczywającą na swojej i nie cofnęła jej. Po raz pierwszy nie cofnęła. Ciągle nie wiem, jak mam do ciebie mówić, przyznała.
Babciu brzmi jak kłamstwo, ale Ireno brzmi za chłodno, więc mów jak ci wygodnie. Irena uśmiechnęła się smutno. Nazwy się zmienią albo nie, ale nie zmieni się to, że siedzę tutaj obok ciebie i że to się naprawdę dzieje. Kasia skinęła głową. W kąciku oka pojawiła się łza, ale nie pozwoliła jej spaść. Wiatr szeleścił liśćmi. Gdzieś w oddali pies szczekał radośnie. Tramwaj skrzypnął na zakręcie. Życie toczyło się dalej, nieubłaganie, ale już nie samotnie. Wiesz, powiedziała Kasia po długiej chwili, zapisałam się na kurs psychologii. Zacznę we wrześniu. Irena uniosła brwi zaskoczona. Naprawdę? Chcę zrozumieć. Chcę pomagać ludziom, którzy, którzy się zgubili. Jak ja. Kasia wzięła głęboki oddech. I może pewnego dnia sama będę pomagać komuś odnaleźć drogę do domu. Irena poczuła, jak coś pęka w jej piersi. Nie z bólu, z dumy, z nadziei. Będziesz wspaniała, wyszeptała. Siedziały w milczeniu jeszcze przez długie minuty. Patrzyły na dzieci, na wiosnę, na światło i nagle Kasia powiedziała coś, czego Irena nigdy nie spodziewała się usłyszeć. Babciu? Irena zamarła. Serce jej stanęło. Tak? Mogłabyś... Mogłabyś mi opowiedzieć o mojej mamie? O prawdziwej mamie? Łzy popłynęły Irenie po policzkach, ale tym razem nie były to łzy bólu. Były to łzy ulgi. Ulgi, której nie znała od dwudziestu lat. Tak, wyszeptała ta, tak, kochanie, opowiem ci wszystko. I zaczęła. Powoli, spokojnie. Opowiadała o córce, którą straciła, o dziewczynie, która kochała malować, która śmiała się głośno, która tańczyła w kuchni przy starym radiu. O kobiecie, która została matką i nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. O kobiecie, która złamała się, gdy straciła dziecko. Kasia słuchała, nie przerywała. Czasami zadawała pytania, czasami tylko siedziała i patrzyła w ziemię. A świat kręcił się dalej, ale one już nie były same. Tego samego dnia wieczorem Irena siedziała w swoim małym mieszkaniu. Na stoliku przed nią leżał stary album ze zdjęciami. Otworzyła go na stronie, której unikała przez dwadzieścia lat. Zdjęcie małej Zusi, trzyletniej, z uśmiechem pełnym radości. Irena dotknęła fotografii, ale tym razem nie płakała. Wróciłaś, wyszeptała. Nie tak, jak myślałam, nie tak, jak chciałam, ale wróciłaś. I po raz pierwszy od dwudziestu lat poczuła coś, czego już nie pamiętała. Spokój. Gdzieś w innej części miasta Kasia leżała na łóżku w swoim małym, wynajmowanym pokoju. Trzymała w ręku stare zdjęcie, które Irena dała jej tego dnia. Zdjęcie młodej kobiety z jasnymi włosami i szarymi oczami. Jej matki. Patrzyła na nie długo. Próbowała sobie wyobrazić jej głos, jej dotyk, jej zapach. Nie pamiętała nic, ale teraz miała miejsce, od którego mogła zacząć. Miała kogoś, kto pamięta za nią.
I może kiedyś, nie teraz, nie za miesiąc, może za rok, może za pięć lat, poczuje, że naprawdę wróciła do domu. Na razie wystarczyło wiedzieć, że ten dom na nią czeka. Niektóre historie nie mają szczęśliwego zakończenia, ale mają zakończenie prawdziwe. I czasami to wystarcza. Ta historia pokazuje, że prawda, choć bywa bolesna, zawsze jest lepsza od kłamstwa. Niektóre rany nigdy się nie goją, ale można nauczyć się z nimi żyć. A czasami wystarczy jeden gest, jedno spojrzenie, by zmienić całe życie. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw, napisz w komentarzu, jakie emocje w tobie wywołała i udostępnij ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć, że nigdy nie jest za późno naprawdę. Dziękujemy, że byłeś z nami do końca. Do zobaczenia w kolejnej historii.